Uchwała dotycząca zmian w Budzie Stalowskiej została uchylona. Rada Miejska w Nowej Dębie jednogłośnie przychyliła się do prośby mieszkańców, którzy nie przystali na zmiany zaproponowane przez burmistrza. Swoje niezadowolenie wyrazili także radni. Z zarzutami nie zgadza się sam burmistrz. Celem wprowadzonych zmian miało być uporządkowanie spraw formalno-prawnych. Część mieszkańców odczytała to jako zamiar likwidacji Budy Stalowskiej. Czego konkretnie dotyczy problem? Całe zamieszanie zostało wywołane uchwałą, która została przyjęta dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dotyczyła ona nadania nazwy ulicy Buda Stalowska w obrębie miejscowości Alfredówka. Wcześniej w tej kwestii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podjęto stosowną uchwałę na zebraniu wiejskim. Celem było uporządkowanie kwestii formalnych oraz geodezyjnych.
Powiem szczerze, że moim pierwszym zamysłem było sformalizowanie czegoś, co już istnieje od czterdziestu pięćdziesięciu lat, nie wiem, ciężko stwierdzić od ilu. Buda funkcjonowała jako miejscowość, ale formalnie, z tego co pan burmistrz mówił, nie była nią. W związku z tym, no to e, zmiany geodezyjne, jak to było powiedziane, kosztują dużo. No dla mnie dużo to jest takie pojęcie względne, bo nie wiadomo ile tak naprawdę. Dlatego pan burmistrz tutaj wymyślił, czy pan burmistrz, czy pracownicy, rozwiązanie nadania ulicy. No i samo nadanie ulicy nas jakoś tam nie przeraziło. Potem wyszły różne, że Urząd Statystyczny tam ma problemy z numeracją, to już wynikło w trakcie przeprowadzania tej uchwały. Państwo radni pewnie myśleli, że to jest jakaś kolejna setna ulica w gminie nadawana, także pewnie nawet nie zwrócili na to uwagi, tylko po prostu przyjęli tą uchwałę. No a zmiany okazały się kolosalne.
Mieszkańcy dzisiaj mieli problemy. To w zasadzie z ich, z ich inicjatywy wyszła ta propozycja jakiegoś rozwiązania, dlatego że w aktach notarialnych, które do nas wpływały, pojawiały się tak: działka ewidencyjna położona w obrębie Alfredówka, działka ewidencyjna położona w miejscowości Alfredówka. Już jasno notariusz pisał, w jakiej miejscowości jest ta działka, formalnie mieszkańca osiedla Buda Stalowska, więc to stwarzało im problemy, a trochę tych ruchów ewidencyjnych było w ostatnim czasie, no i, i stąd jednocześnie te ponaglenia, żeby uregulować ten stan z urzędów państwowych, no spowodował, że w dyskusji no, wyszliśmy w tym kierunku, żeby nie stwarzać wielkich problemów, to zajmijmy się jakby wydzieleniem ulicy. No, bo było najmniej problemów z tych takich stricte porządkowych, czyli Czyli nadanie numerów porządkowych i, i w zasadzie na tym się by kończyło.
Efekt był taki, że mieszkańcy otrzymali zawiadomienia z Urzędu Miejskiego w sprawie zmiany numeracji porządkowej. Skutek jest taki, że mieszkańcy musieliby zmieniać część dokumentów. Spore zamieszanie wywołało to także wśród przedsiębiorców. Mieszkańcy odczytali to jako swego rodzaju likwidację Budy Stalowskiej i wcielenie jej do Alfredówki.
Ja czuję się w jakiś sposób oszukany. Pan burmistrz popełnił ogromny błąd, ponieważ nikt, nikt w żaden sposób mi nie powiedział, że ja głosuję likwidację miejscowości. To po pierwsze. Po drugie, tego samego nie zrobił pan, nie informując mieszkańców. Dowiedziałem się tego od państwa, a minęło rok czasu od podjęcia tej uchwały. Także też czuję się dzisiaj niekomfortowo w tej sytuacji i nie wyobrażam sobie, że takie, takie miały miejsce w przyszłości. Ja uważam się tak samo oszukany jak i oni i tyle. Po prostu kilka osób wiedziało tak naprawdę, jaki ma pan burmistrz zamiar, natomiast cała reszta dowiedziała się po roku czasu. I dzisiaj jesteśmy, gdzie jesteśmy.
Pan złotousty burmistrz jak zwykle wszystko zapętla, zapętla, do meritum nigdy nie przejdzie. Czyli skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? Skąd mamy tutaj mieszkańców? Wprowadził pan ich w błąd, bądź nie powiedział im całej prawdy, jak to będzie wyglądało. Jest pan cztery kadencje burmistrzem, znał pan problem na pewno nie od wczoraj.
No, w życiu bym takich rzeczy nie zrobił, natomiast no, dałem, że tak powiem, asumpt do tego, żeby tak to określali radni, chociaż nie było do tego żadnych podstaw, niczego nie likwidowaliśmy. Zresztą jeszcze raz pokażę. Buda Stalowska jest częścią wsi Alfredówka. To jest rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji siedemnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. No to nie jest wymysł burmistrza.
Zmiany są konieczne, czego nie negują sami mieszkańcy. Nie wyobrażają sobie jednak, by Buda Stalowska przestała istnieć. Obecnie to grupa mieszkańców, która funkcjonuje jako osiedle, a nie jako sołectwo. Zwyczajowo od dziesiątek lat Buda Stalowska jest traktowana jako miejscowość, choć z punktu widzenia prawa nigdy nią nie była.
Jak każdy problem, można tą sytuację rozwiązać, sformalizować tak, żeby po prostu ta buda była, bo, bo jeszcze tydzień temu o, dowiedziałem się od naszego pana burmistrza, że Buda Stalowska oficjalnie nie istnieje. Ja jako mieszkaniec Nowej Dęby, czterdzieści jeden lat mam, zawsze wiedziałem, że jest coś takiego jak Buda Stalowska, taka miejscowość, po czym tydzień temu burmistrz mi poinformował, że czegoś takiego nie ma. I, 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 i tak jak wtedy powiedziałem, i myślę, że to jest w zgodzie z mieszkańcami Budy Stalowskiej, niech burmistrz zrobi tak, żeby ta buda powstała jako miejscowość i żeby ona była, istniała, tak jak to było od zawsze, no.
To nie jest taki temat, który wyskoczył burmistrzowi jak królik z kapelusza, tylko jest dość złożony i de facto wymaga jakichś decyzji, których byśmy nie podjęli. One będą wymagały, proszę Państwa, uporządkowania pewnych rzeczy.
I jeśli jest tak, taka wola, jak tu pan wiceprzewodniczący Rady mówił o tym, żeby utworzyć miejscowość Buda Stalowska, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy taką procedurę rozpoczęli. Ona będzie niosła za sobą nieco więcej zmian, bo trzeba będzie wykonać operat geodezyjny dla numerów, dla nowych numerów ewidencyjnych działek, które znajdą się w obrębie Buda Stalowska. Ale będzie to rozstrzygnięcie już na stałe.
Zamysłem e, nadania tego ulicy było, żeby w jakiś sposób nieinwazyjny pomóc mieszkańców, żeby to uregulować, no i pewnie w gminie uregulować pewne sprawy, no bo jeżeli niektórzy mają meldunek Buda Stalowska, ja też taki osobiście mam, niektórzy gdzieś tam słyszałem mają Alfredówka, no to trzeba zrobić z tym porządek. Ale to nie w taki sposób, że na przykład Urząd Statystyczny dla niego jest ważne, żeby mu tam grało w tabelkach, no bo jednak Buda Stalowska, nieduża, bo nieduża osada, istniejąca w lesie, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że tam istnieje. Dzisiaj mamy okazję się przekonać, jest dużo mieszkańców i to nie są wszyscy, to są tylko przedstawiciele.
W czasie sesji Rady Miejskiej radni jednogłośnie i zgodnie z wolą mieszkańców uchylili uchwałę. Wszystko wskazuje na to, że najbardziej oczekiwane przez mieszkańców jest stworzenie oddzielnej miejscowości. Jeśli podjęte zostaną sprawne i szybkie działania, to Buda Stalowska mogłaby się stać oddzielną miejscowością już od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Jest wola, żeby była miejscowość, tylko, tylko nie robić nic. Nie da się tak zrobić miejscowości. To tu, jak tam jeden z radnych zaznaczył, rozmawiałem z wicewójtem Grębowa, który wydzielał z Grębowa miejscowość Zabrnie. Tworzył miejscowość Zabrnie od nowa, która, jak wszyscy pewnie wiedzą, istniało sobie i istniało. Niemniej jednak nie było odrębną miejscowością. W związku z tym te prace zostały wykonane, a więc obręb geodezyjny, numery, numer, numery ewidencyjne, numery porządkowe. Proszę sobie wyobrazić, jak to wójt opowiadał, że były nadawane numery porządkowe Grębowa w Zabrniu. Grębowa, czyli było tu gdzieś w Grębowie pięćset osiemdziesiąt, dalej w, w Zabrniu pięćset osiemdziesiąt jeden, ktoś się budował w Grębowie pięćset osiemdziesiąt dwa i tam było jeszcze większe pomieszanie. Tu na, na szczęście było to trochę uporządkowane, bo wszystko było przypisane do y, osady Buda Stalowska, ale jak się tworzy na nowo, nadaje się, numer, nadaje się na nowo według nowych przepisów numerację porządkową. Nie dotyczy już tylko tak jak poprzednio budynków, ale dotyczy y, wszystkich działek, które mogą być zasiedlone, a nie są. I im też trzeba nadać numer porządkowy. Stąd stwarza to już inną sytuację niż do tej pory.